Tramwaj linii numer dwa startuje z pętli na Młocinach. Ten nietypowy skład, bowiem wejścia do niego są położone z obydwu stron wagonu, wjeżdża następnie na most Marii Skłodowskiej-Curie. Ostatni etap budowy mostu, czyli uruchomienie na nim linii tramwajowej, został zakończony. W niespełna sześć minut skład dociera do przystanku Stare Świdry przy Myśliborskiej. Tu tramwaj kończy bieg. Motorniczy przesiada się do kabiny z przeciwnej strony i wagon bez zakręcania wraca na Młociny. Po to są te drzwi z obydwu stron. Piwnicę przy ulicy Brzozowej jedenaście trzynaście odrestaurowano i wyremontowano na potrzeby kulturalne ze środków miasta i norweskiego mechanizmu finansowego. Otwarto tam właśnie Centrum Interpretacji Zabytku, będące częścią Muzeum Historycznego Miasta Warszawy. Centrum wystartowało z niezwykle ciekawą wystawą o zniszczeniu i odbudowie Starego Miasta. Można zobaczyć zdjęcia, na podstawie których odbudowywano starówkę ze zniszczeń wojennych, jak wyglądała dawniej, jak zaraz po wojnie i jak przywracano ją do życia. Warto spojrzeć na te unikalne materiały. Centrum stanie się miejscem spotkań i wydarzeń związanych z historią i architekturą stolicy. Już w lutym pierwsze wykłady i zajęcia. W arenie Ursynów już po raz piąty ponad stu czterdziestu szermierzy z osiemnastu krajów świata rywalizowało w memoriałowych zawodach o floret Witolda Woydy. Ten słynny polski szermierz dwukrotnie zdobył złoty medal olimpijski. Na igrzyskach w Monachium zwyciężył zarówno w konkurencji indywidualnej, jak i z całą drużyną. Floret jest zdaniem wielu bronią wymagającą największej precyzji i doskonałości. W zawodach pod wezwaniem Szukamy następcy mistrza olimpijskiego zwyciężył Węgier Daniel Dosa. Najlepszy Polak Dominik Przyłuski był dwunasty. Było ich prawdopodobnie około trzysta dwadzieścia. Elitarny klub kota rasowego zorganizował po raz pierwszy w dzielnicy Wilanów wystawę międzynarodową. Ośmiu, również międzynarodowych sędziów miało poważny problem, którzy z przedstawicieli kociej arystokracji zasługują na najwyższe uznanie.
Były koty syberyjskie, ragdole, norweskie leśne, brytyjskie krótkowłose, cornish rexy, persy, egzotyki, rosyjskie niebieskie i takie, które w wyrafinowany sposób przypominały zwykłe dachowce. Mocny mróz, głęboki śnieg skrzący się barwnymi refleksami i wspaniała świąteczna iluminacja Traktu Królewskiego, Starego Miasta i innych warszawskich ulic. Dziś przyjrzeliśmy się jej trochę inaczej. Wszyscy, którzy nie zdążyli nacieszyć się warszawską iluminacją, muszą się pospieszyć. To już ostatni dzień tych barwnych świateł. Wkrótce zostaną zdjęte. Warszawę w świątecznej szacie zobaczymy dopiero pod koniec roku.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.